Jan Ciszewski rozpoczynał swoją przygodę z mikrofonem jako spiker zawodów żużlowych na stadionie w Rybniku i dopiero potem trafił do redakcji sportowej Polskiego Radia w Katowicach. Tutaj uczył się tego zawodu, tego rzemiosła i dopiero z Radia Katowice trafił do katowickiej telewizji, a następnie do telewizji w Warszawie. Rzeczywiście był komentatorem sportowym wybitnym, znakomitym. On świetnie czuł potrzeby kibica, to był komentarz bardzo emocjonalny. Prywatnie był postacią bardzo kontrowersyjną. Niektórzy zarzucali mu to, że kochał gry hazardowe. Czasami to dotyczyło także wydarzeń sportowych. Do historii przeszło takie wielkie zdarzenie, kiedy to Jerzy Szczakiel na Stadionie Śląskim w Chorzowie zdobywa tytuł indywidualnego mistrza świata i wieczorem jest specjalny przekaz ze studia telewizji Katowice do programu ogólnopolskiego. Są wszyscy polscy finaliści. I Jan Ciszewski nie rozpoczyna rozmowy od mistrza świata. Stoi gdzieś z boku Jerzy Szczakiel. On rozmawia z Plechem, rozmawia z Jancarzem, rozmawia z innymi polskimi zawodnikami i dopiero gdzieś tam na końcu, co uznano za wielkie faux pas, rozmawia ze Szczakielem. Potem złośliwi powiedzieli, że on postawił duże pieniądze na to, że mistrzem świata zostanie Zenon Plech.